W samym sercu Watykanu, wśród marmurowych korytarzy i tajemniczych archiwów, spoczywała przepowiednia, która przez wieki była owiana mgłą tajemnicy. Prorok Malachiasz, żyjący w XII wieku, miał wizję, która zmieniła postrzeganie Kościoła na zawsze. Widział on długą procesję papieży od swoich czasów aż do końca świata. Każdego z nich opisał krótkimi, enigmatycznymi frazami, które z biegiem lat okazały się niezwykle trafne. Jednak ostatni z nich, numer 112, nosił tytuł Piotra Rzymskiego i był obarczony najcięższym brzemieniem. Miał poprowadzić Kościół przez burzę, by ostatecznie stanąć przed sądem Bożym. Dziś, gdy ostatnie echo tej przepowiedni staje się rzeczywistością, świat zastanawia się, czy papież Franciszek jest tym, który zamyka cykl. Jego wybór na stolicę Piotrową wydaje się być kluczowym elementem tej historii, a jego życie pełne symboli i znaków pasuje do opisu ostatniego pasterza. Urodzony w Buenos Aires, Franciszek wydawał się początkowo nie pasować do tradycyjnego wizerunku papieża. Jednak jego korzenie sięgają włoskiej ziemi. Rodzice byli imigrantami z Piemontu, co czyni go symbolicznym Rzymianinem. Imię Franciszek, które przyjął po wyborze, również ukrywa głębszy sens. Nie tylko nawiązuje do świętych Franciszka z Asyżu, ale także do jego prawdziwego imienia, Giovanniego di Pietro di Bernardone, syna Piotra. To właśnie te drobne detale sprawiają, że figura papieża staje się kluczowa dla interpretacji proroctwa. Jego pontyfikat nie był łatwy. Od samego początku otoczony krytyką, konfliktami wewnętrznymi i globalnymi kryzysami. Ale to właśnie w tych trudnościach widać spełnienie słów Malachiasza. Poprowadzi swój lud przez wiele ucisków. Historia życia tego człowieka zaczyna się od chwili, która ukształtowała jego duchowość. W młodości choroba płuc doprowadziła go na skraj śmierci. Lekarze musieli usunąć część jego prawego płuca, co pozostawiło ślad na ciele i duszy. Te chwile bólu stały się punktem zwrotnym, kiedy zrozumiał, że każde tchnienie jest darem. Postanowił poświęcić się Bogu, choć droga ta była pełna wyzwań. Jego wybór nazwiska po elekcji nie był przypadkowy. Chciał pokazać światu, że Kościół potrzebuje prostoty i miłości do ubogich. Ten gest stał się początkiem pontyfikatu pełnego reform i kontrowersji. Świat zaczął widzieć w nim zarówno lidera duchowego, jak i rewolucjonistę, który próbuje zmienić strukturę instytucji dwutysiącletniej tradycji. Ale czy to wystarczy, aby przygotować świat na to, co ma nadejść? Pontyfikat papieża Franciszka stał się oknem na nowe podejście do Kościoła, które kładzie nacisk na otwartość i dialog. W świecie pełnym podziałów i niepokojów jego głos często był postrzegany jako przypomnienie o potrzebie jedności. Jednak droga ta była wyboista. Wewnętrzne konflikty w Kościele, zwłaszcza między konserwatystami a postępowymi, stawały się coraz bardziej widoczne. Krytycy zarzucali mu zbytnią liberalność, mówiąc, że jego słowa są niejasne, a działania mogą prowadzić do dalszej dezintegracji instytucji.
Tymczasem inni widzieli w nim odwagę i determinację, by zmierzyć się z problemami, które przez lata były ignorowane. Skandale związane z nadużyciami seksualnymi stały się jedną z największych prób dla Kościoła w XXI wieku, a Franciszek postanowił spojrzeć im w oczy. Publicznie przepraszał ofiary, płakał z nimi i rozpoczął proces reform, który miał na celu zerwanie z impunitetem. Jego działania były jednak spotykane zarówno aprobatą, jak i oporem ze strony tych, którzy woleli milczenie. W tym kontekście pojawiło się pytanie, czy Franciszek jest rzeczywiście ostatnim papieżem z proroctwa? Jeśli tak, to jego pontyfikat może być kluczowym momentem w historii ludzkości. Proroctwo Malachiasza mówi o ostatniej prześladowaniu i trudnych czasach, które mają doprowadzić do końca świata. Czy współczesne wyzwania, takie jak pandemia COVID-19, wojny, kryzys klimatyczny czy masowe prześladowania chrześcijan, są częścią tej wizji? Papież sam wielokrotnie wspominał o potrzebie ekologicznej konwersji i opiekowania się naszym wspólnym domem, Ziemią. Jego encyklika Laudato Si stała się manifestem dla tych, którzy chcą połączyć wiarę z działaniem na rzecz środowiska. Ale nawet te wysiłki nie uchroniły go przed atakami. Media społecznościowe rozdmuchiwały każdy jego gest, każde słowo, co dodatkowo komplikowało sytuację. Wszystko to sprawia, że jego pontyfikat staje się nie tylko sprawdzianem wiary, ale także refleksją nad przyszłością samego Kościoła. Teraz, gdy zbliżamy się do kolejnego etapu tej historii, chcemy zapytać was, naszych widzów, o wasze myśli. Czy wierzycie w proroctwo Malachiasza? Jakie emocje budzi w was figura papieża Franciszka? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasze opinie są dla nas niezwykle ważne. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym fascynującym temacie, dajcie znać. Wystarczy napisać więcej w komentarzu. A jeśli jesteście tu po raz pierwszy, dajcie lajka i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Tworzymy treści, które chcą nie tylko informować, ale także inspirować do refleksji. Dołączcie do naszej społeczności. Razem możemy zgłębiać tajemnice historii i współczesności. Współczesny świat, w którym żyjemy, pełen jest wyzwań, które sprawiają, że przepowiednie takie jak ta Malachiasza nabierają nowego wymiaru. Kiedy papież Franciszek stoi na balkonie watykańskim i błogosławi wiernych, jego słowa docierają do milionów ludzi, którzy odczuwają ciężar czasów, w których żyją. Globalne kryzysy, od pandemii po wojny, stają się tłem dla jego pontyfikatu. Jednak to nie tylko zewnętrzne wyzwania kształtują jego drogę. Wewnętrzne zmiany w Kościele, choć trudne i kontrowersyjne, są kluczowe dla zrozumienia jego misji. Synodalność, czyli ideę, że Kościół powinien być wspólnotą, która słucha i działa razem, propaguje jako odpowiedź na podziały i kryzysy. Ta wizja przyciąga zarówno entuzjastów, jak i krytyków, którzy widzą w niej zagrożenie dla tradycji. Ale czy można naprawić instytucję dwutysiącletnią, nie zmieniając jej fundamentów? To pytanie pozostaje otwarte. Kolejnym ważnym aspektem pontyfikatu jest jego podejście do marginalizowanych grup.
Papież wielokrotnie podkreślał, że Kościół musi być miejscem, gdzie czują się również ci, którzy zostali odrzuceni. Migranci, rozwiedzeni, osoby LGBTQ czy ofiary niesprawiedliwości. Jego słowa „Kto ja jestem, by osądzać?” stały się manifestem otwartości, choć nie zostały dobrze przyjęte przez wszystkich. Konserwatyści zarzucali mu zbytnią tolerancję, podczas gdy postępowi widzieli w nim nadzieję na głębokie przemiany. Ta polaryzacja pokazuje, jak trudno jest prowadzić instytucję, która ma zarówno duchowe, jak i społeczne znaczenie. Ale właśnie ta walka między tradycją a nowoczesnością sprawia, że pontyfikat Franciszka jest wyjątkowy. Jego decyzje, takie jak spotkanie z przywódcami innych religii czy modlitwy w miejscach symbolicznych, takich jak Lampedusa czy Auschwitz, stają się momentami, które wpisują się w historię. Jednakże nie można zapominać, że każdy gest i każde słowo papieża są interpretowane w kontekście proroctwa. Jeśli rzeczywiście jest on ostatnim papieżem, to jego działania mogą mieć znaczenie eschatologiczne. Proroctwo mówi o końcu Rzymu i sądzie Bożym, co budzi lęk i fascynację jednocześnie. Czy te wydarzenia mają nastąpić za naszego życia? Czy też są one metaforą głębszych przemian w Kościele i świecie? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, ale właśnie one sprawiają, że historia papieża Franciszka jest tak interesująca. Jego życie i pontyfikat stają się częścią większej narracji, która łączy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. W kontekście proroctwa Malachiasza symbolika otaczająca papieża Franciszka staje się kluczowa dla zrozumienia jego roli w historii. Jego wybór nazwiska pochodzi od świętego Franciszka z Asyżu, człowieka, który porzucił bogactwo i status, aby służyć ubogim i pielęgnować naturę. Ten gest był początkiem pontyfikatu, który kładzie nacisk na prostotę, pokorę i troskę o środowisko. Ale czy to wystarczy, aby przygotować świat na to, co ma nadejść? Proroctwo mówi o Piotrze Rzymskim, który poprowadzi Kościół przez burze i trudności. Papież Franciszek, choć urodzony w Argentynie, ma włoskie korzenie. Rodzina jego rodziców wyemigrowała z Piemontu, co czyni go symbolicznym Rzymianinem. Ta interpretacja jest kluczowa, ponieważ pokazuje, jak głęboko zakorzenione są symbole w historii Kościoła. Każdy szczegół od miejsca urodzenia po imię zdaje się pasować do opisu ostatniego pasterza. Jednakże nie tylko biografia papieża jest istotna. Jego działania wobec współczesnych problemów, takich jak zmiany klimatyczne, migracje czy pandemia, stają się częścią większej narracji. Encyklika Laudato Si jest przykładem tego, jak próbuje on połączyć wiarę z działaniem na rzecz planety. W czasach, gdy świat stoi przed licznymi kryzysami, jego głos często jest jedynym, który przypomina o potrzebie odpowiedzialności za nasz wspólny dom. Ale nawet te wysiłki spotykają się z oporem. Krytycy zarzucają mu, że zbytnio skupia się na sprawach społecznych, zaniedbując duchowe aspekty wiary. Tymczasem inni widzą w nim lidera, który próbuje dopasować Kościół do współczesnego świata. To właśnie ta obserwuje, jak ten człowiek, który wybrał nazwisko inspirowane świętym, stara się prowadzić Kościół przez burze, które mogą być początkiem końca albo nowym początkiem.
W miarę jak pontyfikat papieża Franciszka zbliża się do swojego finału, pojawiają się pytania o to, jak będzie on zapamiętany. Czy jako reformator, który zmienił oblicze Kościoła? A może jako ostatni pasterz, który zamyka cykl opisany przez Malachiasza? Jego działania wobec współczesnych problemów, od pandemii po kryzys klimatyczny, stają się częścią większej narracji o przemianach, które dotykają zarówno świat, jak i instytucje religijne. Ale to nie tylko globalne wyzwania definiują jego pontyfikat. To także sposób, w jaki podchodzi do ludzi, ubogich, marginalizowanych, tych, którzy czują się odrzuceni przez społeczeństwo czy sam Kościół. Jego słowa, „Kto ja jestem, by osądzać?”, stały się manifestem otwartości, choć nie zostały dobrze przyjęte przez wszystkich. Konserwatyści zarzucają mu zbytnią tolerancję, podczas gdy postępowi widzą w nim nadzieję na głębokie przemiany. Ta polaryzacja pokazuje, jak trudno jest prowadzić instytucję, która ma zarówno duchowe, jak i społeczne znaczenie. Jednym z najważniejszych aspektów pontyfikatu Franciszka jest idea synodalności, Kościoła, który słucha i działa razem. Ta wizja przyciąga zarówno entuzjastów, jak i krytyków, którzy widzą w niej zagrożenie dla tradycji. Ale czy można naprawić instytucję dwutysiącletnią, nie zmieniając jej fundamentów? To pytanie pozostaje otwarte. Papież wielokrotnie podkreślał, że przyszłość Kościoła zależy od tego, jak będzie on potrafił porozumieć się z tymi, którzy zostali odrzuceni. Migranci, rozwiedzeni, osoby LGBTQIA czy ofiary niesprawiedliwości. Jego podejście do tych grup jest kluczowe dla zrozumienia jego misji. Ale nawet te wysiłki spotykają się z oporem. Krytycy zarzucają mu, że zbytnio skupia się na sprawach społecznych, zaniedbując duchowe aspekty wiary. Tymczasem inni widzą w nim lidera, który próbuje dopasować Kościół do współczesnego świata. Proroctwo Malachiasza kończy się słowami o końcu Rzymu i sądzie Bożym. Czy te wydarzenia mają nastąpić za naszego życia? Czy też są one metaforą głębszych przemian w Kościele i świecie? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, ale właśnie one sprawiają, że historia papieża Franciszka jest tak fascynująca. Jego życie i pontyfikat stają się częścią większej narracji, która łączy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Świat obserwuje, jak ten człowiek, który wybrał nazwisko inspirowane świętym, stara się prowadzić Kościół przez burze, które mogą być początkiem końca albo nowym początkiem. Kiedy świat stoi przed licznymi kryzysami, figura papieża Franciszka staje się symbolem nadziei dla niektórych i kontrowersji dla innych. Jego pontyfikat, choć pełen reform i otwartości, pozostaje tematem gorących debat zarówno wewnątrz Kościoła, jak i poza nim.
Proroctwo Malachiasza, które od wieków budzi zainteresowanie, zdaje się znajdować swoje spełnienie właśnie w jego osobie. Ale czy rzeczywiście jest on ostatnim papieżem? Jeśli tak, to jakie konsekwencje będzie to miało dla świata i dla samego Kościoła? Papież wielokrotnie podkreślał, że przyszłość zależy od tego, jak ludzie będą potrafić odpowiedzieć na wyzwania współczesności, od zmian klimatycznych po nierówności społeczne. Jego encyklika Laudato Si stała się manifestem troski o planetę, ale także wezwaniem do refleksji nad naszym miejscem w świecie. Jednak nawet te wysiłki spotykają się z oporem. Krytycy zarzucają mu, że zbytnio skupia się na sprawach społecznych, zaniedbując duchowe aspekty wiary. Tymczasem inni widzą w nim lidera, który próbuje dopasować Kościół do współczesnego świata. Jednym z najważniejszych aspektów pontyfikatu Franciszka jest idea synodalności, Kościoła, który słucha i działa razem. Ta wizja przyciąga zarówno entuzjastów, jak i krytyków, którzy widzą w niej zagrożenie dla tradycji. Ale czy można naprawić instytucję dwutysiącletnią, nie zmieniając jej fundamentów? To pytanie pozostaje otwarte. Papież wielokrotnie podkreślał, że przyszłość Kościoła zależy od tego, jak będzie on potrafił porozumieć się z tymi, którzy zostali odrzuceni. Migranci, rozwiedzeni, osoby LGBTQ czy ofiary niesprawiedliwości. Jego podejście do tych grup jest kluczowe dla zrozumienia jego misji. Ale nawet te wysiłki spotykają się z oporem. Krytycy zarzucają mu, że zbytnio skupia się na sprawach społecznych, zaniedbując duchowe aspekty wiary. Tymczasem inni widzą w nim lidera, który próbuje dopasować Kościół do współczesnego świata. Proroctwo Malachiasza kończy się słowami o końcu Rzymu i sądzie Bożym. Czy te wydarzenia mają nastąpić za naszego życia? Czy też są one metaforą głębszych przemian w Kościele i świecie? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, ale właśnie one sprawiają, że historia papieża Franciszka jest tak fascynująca. Jego życie i pontyfikat stają się częścią większej narracji, która łączy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Świat obserwuje, jak ten człowiek, który wybrał nazwisko inspirowane świętym, stara się prowadzić Kościół przez burze, które mogą być początkiem końca albo nowym początkiem. Kiedy zbliżamy się do końca tej historii, warto zastanowić się, jakie emocje budzi w nas figura papieża Franciszka. Czy jest on rzeczywiście ostatnim papieżem z proroctwa Malachiasza? Jeśli tak, to jego pontyfikat staje się kluczowym momentem w historii ludzkości. Ale nawet jeśli proroctwo jest tylko legendą, nie można zaprzeczyć, że ten człowiek pozostawi trwały ślad w sercach milionów ludzi na całym świecie. Jego podejście do tematów takich jak ekologia, migracje czy równość społeczna pokazuje, że Kościół może być miejscem dialogu i otwartości. Jednak droga ta była wyboista. Wewnętrzne konflikty w Kościele, zwłaszcza między konserwatystami a postępowymi, stawały się coraz bardziej widoczne.
Krytycy zarzucali mu zbytnią liberalność, mówiąc, że jego słowa są niejasne, a działania mogą prowadzić do dalszej dezintegracji instytucji. Tymczasem inni widzieli w nim odwagę i determinację, by zmierzyć się z problemami, które przez lata były ignorowane. Jednym z najważniejszych aspektów pontyfikatu Franciszka jest idea synodalności Kościoła, który słucha i działa razem. Ta wizja przyciąga zarówno entuzjastów, jak i krytyków, którzy widzą w niej zagrożenie dla tradycji. Ale czy można naprawić instytucję dwutysiącletnią, nie zmieniając jej fundamentów? To pytanie pozostaje otwarte. Papież wielokrotnie podkreślał, że przyszłość Kościoła zależy od tego, jak będzie on potrafił porozumieć się z tymi, którzy zostali odrzuceni: migranci, rozwiedzeni, osoby LGBTQ czy ofiary niesprawiedliwości. Jego podejście do tych grup jest kluczowe dla zrozumienia jego misji. Ale nawet te wysiłki spotykają się z oporem. Krytycy zarzucają mu, że zbytnio skupia się na sprawach społecznych, zaniedbując duchowe aspekty wiary. Tymczasem inni widzą w nim lidera, który próbuje dopasować Kościół do współczesnego świata. Na koniec chcemy podziękować Wam za to, że jesteście z nami w tej fascynującej podróży. Jeśli historia papieża Franciszka poruszyła Wasze serca, dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się swoimi przemyśleniami, opowieściami lub pytaniami. Wasze głosy są dla nas niezwykle ważne. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Tworzymy treści, które chcą nie tylko informować, ale także inspirować do refleksji. Dołączcie do naszej społeczności. Razem możemy zgłębiać tajemnice historii i współczesności. Dziękujemy za Wasze wsparcie i za to, że jesteście częścią naszej rodziny. Do zobaczenia w następnym filmie.